Druga niedziela Adwentu to jednocześnie motyw drogi, pustyni i oczekiwania. Wydawałoby się, że te wartości nie przynależą do naszego życia religijnego, bo przecież wiemy, jaki jest scenariusz następnego dnia, mamy zaplanowane swoje czynności, w tym krótszej i dłuższej perspektywie. Ale oto pojawia się kolejna okoliczność, która w życiu religijnym mówi nam o specyficznym oczekiwaniu i drodze, która nie kojarzy się z normalnym odcinkiem do pokonania. W starożytności istniały drogi i szlaki używane przez panujących, przez wojsko, a także przez karawany kupieckie. Praktycznie nie były to drogi w naszym rozumieniu, wytyczone trasy, które przygotowywano wtedy, by przywrócić ich użyteczność, gdy podejmowane były działania wojenne albo planowany przyjazd panującego lub zwierzchnika. Wtedy usuwano łożyska potoków, zarośnięte gałęzie, kamienie, tak aby można było dotrzeć do celu przeznaczenia. Praktycznie tekst Izajasza, który dzisiaj usłyszeliśmy o prostowaniu dróg, powstał w czasie, kiedy ich nie było. Nie brukowano dróg, były tylko trakty, które umożliwiały przejazd. Flawiusz mówi, że w armii Wespazjana, Cezara Rzymskiego, był specjalny oddział saperów, który szedł i przygotowywał drogę dla wojska. Ale nie było to budowanie drogi, lecz usuwanie przeszkód i dosłownie odstawianie czegoś na bok. I w takim właśnie sensie prorocy rozumieją temat drogi. Usunąć przeszkodę, odstawić coś na bok, co przeszkadza nam w dążeniu do realizacji myśli Bożej i Jego przykazań. Kiedy człowiek staje po raz kolejny Przed fenomenem Adwentu uświadamia sobie jakby ze znudzeniem i musimy to przyznać, wewnętrznym znudzeniem. Po raz kolejny te same treści, po raz kolejny to, co człowiekowi od lat pobrzmiewa w kościołach. Ale jest pytanie, czy ten specyficzny telegram, jakim jest zaanonsowanie myśli prorockich dla człowieka, jest przez wszystkich odczytywany. To znudzenie i przyzwyczajenie do treści tych religijnych, które przez lata są sączone do naszych umysłów, powoduje, iż często już nie zwracamy uwagi na zasadnicze przesłanie. W grudniu 1903 roku bracia Wright po wielu próbach skonstruowali samolot i oderwali się od ziemi w skonstruowanym przez siebie pojeździe. Podekscytowani tym wielkim wydarzeniem przesłali telegram do swojej siostry Katarzyny następującej treści. Udało się nam przelecieć 120 stóp. Na Boże Narodzenie przyjedziemy do domu. Uradowana siostra udała się z telegramem do redakcji miejscowej gazety, aby podzielić się informacją o epokowym wynalazku swoich braci. Ale naczelny redaktor wziął telegram do ręki, rzucił okiem i najpoważniej w życiu powiedział: to bardzo miłe, że chłopcy przyjadą na święta do domu. Całkowicie przegapił i nie zwrócił uwagi na najistotniejszą informację o epokowym wynalazku, jakim było zbudowanie samolotu i pierwszy lot. I tak dzieje się bardzo często z nami. Treść, która przepływa obok nas, jest jakby niezauważona w swej istocie i ważności. Zwracamy uwagę na to, co powierzchowne, mało istotne, ale ów telegram z nieba, jakim jest Adwent, mówi nam, że powinniśmy swoją uwagę, swoje wnętrze skierować na zupełnie inne wartości. Dzisiaj mówią o prostowaniu dróg, ale my idziemy w drogę, wybieramy się w podróż z nadzieją, że dojdziemy i osiągniemy cel. Inaczej byłaby to bezsensowna, tułacza wędrówka.
Co to znaczy wybrać się dla nas jako ludzi w tę adwentową podróż? Mieć świadomość tego, że Chrystus zgodnie z zapowiedziami proroków faktycznie przyjdzie tutaj na ziemię. A to powoduje, że my jako chrześcijanie, postrzegani przez innych jako ludzie dziwnie żyjący, mamy być świadkami w tym nieuczciwym świecie wartości bardzo uczciwych. Bo nasza uczciwość, jak powiedział jeden z teologów, ma być znakiem na tym świecie dla ludzi nieuczciwych. Jesteśmy przecież uczniami Chrystusa. To znaczy nie kradniemy, chociaż nas okradają. Nie kłamiemy, chociaż ciągle nas ktoś okłamuje. Nie zabijamy, chociaż inni zabijają. Nie cudzołożymy, choć cudzołóstwo jest w zasięgu naszych oczu. Nie krzywdzimy, lecz przebaczamy. Dziwni z nas ludzie. Jedna z obserwujących, patrząc na chrześcijan i ich kodeks moralny, powiedziała: no tak, to są chrześcijanie, ale oni żyją dlatego tak, bo na kogoś czekają. My, będąc w drodze, mamy świadomość celu. I teraz bardzo istotną sprawą jest, czy ta nasza nadzieja, oczekiwanie faktycznie jest na miarę wielkości człowieka. Ona przejawia się w różnych aspektach życia. Czekamy na list od bliskiej osoby, czekamy na diagnozę lekarską, czekamy na wynik egzaminu, na wynik rozmowy kwalifikacyjnej w sprawie pracy. Zawsze na coś czekamy. Papież Benedykt XVI, ówczesny kardynał Ratzinger, w swoich rozważaniach pod tytułem Przyjście Pana powiedział wprost: człowieka poznajemy po jego oczekiwaniu. Naszą wielkość moralną i duchową można mierzyć tym, czego oczekujemy i w czym pokładamy nadzieję. Człowiek żyje, dopóki czeka. Tak, gdybyśmy stracili sens tego, że żyjemy i po co żyjemy, a więc zatracili świadomość celu, Nie żyjemy, lecz wegetujemy. Człowiek żyje, dopóki czeka. I wtedy to, na co czekamy, czy przyziemne, małe sprawy, czy też w odniesieniu do Boga nasze zbawienie, to oczekiwanie jest miarą wielkości człowieka, bo zakładam sobie spełnienie celów, które wyrastają znacznie dalej niż materialny horyzont człowieka. Dzisiaj usłyszeliśmy o prostowaniu dróg i wyjściu na pustynię. Pustynia jest takim symbolem odosobnienia, spotkania człowieka z Bogiem, samotności i praktycznie doświadczenia tej jedynej prawdy, gdzie nikogo nie ma, a jest tylko Stwórca i Jego stworzenie. W tym czasie, gdy powstawał tekst o Janie, w krainie judzkiej było przeszło 70 miejsc na pustyni judzkiej odosobnień, gdzie pustelnicy praktykowali medytację i spotkanie z Bogiem. We współczesnych czasach człowiekiem, który zostawił nam świadectwo przeżywania świątyni, przeżywania pustyni i zrozumienia, czym ona jest w wewnętrznym życiu człowieka, był francuski pisarz Antoine de Saint-Exupéry, znany powszechnie jako autor Małego Księcia, ale swoje przeżycia, doświadczenia pustyni, czyli wewnętrznej pustki i spotkania z Bogiem umieścił w książce pod tytułem Twierdza. Jednak to spotkanie ze Stwórcą było dla niego wielkim rozczarowaniem i rozgoryczeniem, nie dlatego, że miał łaskę modlitwy i dotknięcia absolutu, ale uświadomił sobie, jak ubogim jest współczesny człowiek i jego pokolenie. W liście do znajomego sobie generała tak oto napisał. Jestem dziś tak bardzo smutny, głęboko smutny, bo współczesna generacja, czyli moje pokolenie, jest pozbawiona barwy duchowej. No bo cóż, znają tylko bary, matematykę i wyścigi samochodowe. Zostali wprzęgnięci do działań stadnych, pozbawionych jakiegokolwiek sensu. Widzi pan, Jak długo można żyć lodówkami, polityką, bilansami i krzyżówkami? Jak długo można żyć już bez poezji, bez barwy i bez miłości? 2 miliardy ludzi słucha tylko robotów, rozumie tylko roboty i któregoś dnia stanie się robotami. Więzy miłości między ludźmi są tak słabe, że ich braku człowiek nie odczuwa tak jak kiedyś. Człowieka pozbawiono jego siły twórczej. Już nie wychodzi w mieście i w wiosce, aby zatańczyć i zaśpiewać, bo jest wypalanym robotem. Człowieka, któremu dostarcza się kulturę konfekcji, standardu, tak jak bydłu dostarcza się siana. Tak dzisiaj przedstawia się współczesny człowiek. Ale na zakończenie listu de Exupéry mówi, ale przecież jest 200 milionów ludzi w Europie, których życie być może nie ma sensu, ale trzeba im uświadomić, że odrodzili się i urodzili się dla człowieczeństwa. Dlatego mniej lub bardziej świadomie będą w przyszłości odczuwać potrzebę odrodzenia. Po to jest właśnie ów Adwent, abyśmy poczuli potrzebę odrodzenia. Ktoś powie, to jest tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy zasklepili się w swojej religijnej wizji świata. Nie, to jest zalecenie dla wszystkich. Mamy adwentowe zalecenia, tak jak zalecenia lekarza dla człowieka chorego. Chcemy często poprzez swoje postanowienia zmienić życie, ale wewnętrzne lenistwo i wygoda powoduje, że ów telegram z nieba, że to nawoływanie do prostowania dróg staje się dla nas czymś obojętnym i mało wartościowym. Chora kobieta zadzwoniła do swego lekarza, prosząc o domową wizytę. Czy może pani poprosić kogoś, aby przyjechał po mnie, bo mój samochód jest właśnie u mechanika? Panie doktorze, co prawda mój mąż i dzieci mają prawo jazdy, ale nie chciałabym ich narażać na bezpieczeństwo, a mój samochód jest zupełnie nowy, więc proszę wziąć taksówkę i przyjechać do mnie na wizytę. Lekarz wziął taksówkę i przyjechał do domu pacjentki. Po przybyciu zbadał pacjentkę i taki między nimi rozpoczął się dialog.
Ma pani za wysokie ciśnienie. Konieczne jest leczenie farmakologiczne, odpowiednia dieta i ćwiczenia. Proszę regularnie zażywać ten lek, bo bez tego pani życie jest poważnie zagrożone, zalecił lekarz. Nie mogę. Jestem bardzo zajęta. Mam wiele rzeczy do zrobienia, odpowiedziała pacjentka. Lekarz niezrażony nadal kontynuował. <clears throat> Musi pani zrezygnować z tłustych potraw, soli i alkoholu, a ponadto zachować odpowiednią dietę. Nie mogę, bo przepadam za kiełbasą, szynką i tłustymi potrawami. Nie mogę przełknąć potraw bez soli i innych przypraw, odpowiedziała pacjentka. Niezrażony lekarz kontynuował. I jeszcze jedno bardzo ważne zalecenie. Musi pani zażywać więcej ruchu, więcej ćwiczyć, aby zrzucić trochę wagi, co poprawi krążenie krwi. Nie mogę wypełnić tego polecenia, bo po całodziennym zabieganiu muszę dobrze zjeść i się przespać, odpowiedziała pokorna pacjentka. W takim razie mogę dla pani zrobić tylko jedną rzecz, odpowiedział lekarz. A co takiego? Zapytała wyraźnie ożywiona pacjentka. Skontaktuję się z zakładem pogrzebowym i poinformuję jego właściciela, że lada dzień umrzesz, a on będzie miał nowego klienta. Z pewnością za tę informację dostanę większą zapłatę niż za wizytę u pani, zakończył lekarz. Moi drodzy, i tak jest właśnie z nami. Wiemy, co Bóg mówi, przedstawia i proponuje. Szukamy usprawiedliwień, ale zapominamy o tym, że potem nie może być tego, co nazywa się ratunkiem i spotkaniem z przyrzeczonej rzeczywistości. Chciejmy więc w tym drugim tygodniu Adwentu zrozumieć, czym jest nasze powołanie jako pielgrzyma. Żyć nadzieją i pamiętać o tym, że dopóki mamy nadzieję, wtedy żyjemy. A w to, w co wierzymy i na kogo oczekujemy, jest miarą naszej wielkości. Mamy do wyboru przyziemne, małe, małostkowe rzeczy, czy też zrozumienie, że jesteśmy tylko pielgrzymami i zdążamy na spotkanie z Nim. Przed chwilą usłyszeliśmy, Jeden dzień jest jak 1000 lat w oczach Pana. Chciejmy więc zrozumieć, że czas nam dany jest czasem darowanym, ale czy człowiek go wykorzysta, zależy tylko od niego. W tym roku 2023 Bóg po raz kolejny przysłał nam swój adwentowy telegram, mówiąc o potrzebie nawrócenia. Czy zrozumiemy jego treść, to już nasza sprawa. Amen.